24 kwietnia 1990 roku wahadłowiec Discovery wyniósł na orbitę wokółziemską kosmiczny teleskop Hubble'a. Kilka tygodni później wyposażone w niemal 2,5-metrowe zwierciadło urządzenie miało przysłać na Ziemię pierwsze zdjęcia. Najsłynniejsi amerykańscy astronomowie, którzy specjalnie z tej okazji przyjechali do kompleksu NASA w stanie Maryland, z niecierpliwością wpatrywali się w wielki ekran, czekając na pierwsze obrazy. I wreszcie się doczekali. Zdjęcia były nieostre. W pomieszczeniu rozległo się kilka niemrawych braw i zapadła cisza. Przerwał ją głos Rogera Leyanda z obserwatorium w Arizonie, który powiedział głośno: To cholerstwo ma aberrację sferyczną. Kieruj się do gwiazd. Czy NASA wysłała w kosmos urządzenie z wadliwym zwierciadłem? Tak. Czy wydano na tę misję miliardy dolarów? Tak. Czy załogi kolejnych misji wahadłowców w następnych latach musiały za kolejne miliardy dolarów korygować wadliwą optykę Hubble'a? Tak. Czy warto było to wszystko robić? Jak najbardziej. Kosmiczny teleskop Hubble'a pracuje od 35 lat i wciąż przysyła na Ziemię wspaniałe obrazy, które analizuje już kolejne pokolenie astronomów. Przypomnę najsłynniejsze zdjęcia zrobione przez to urządzenie. A są to rodzące się gwiazdy w mgławicach NGC 2014 i NGC 2020, słynne filary stworzenia w mgławicy Orzeł, Saturn, galaktyka spiralna Wiry w konstelacji Psów Gończych, mgławica Kraba, pozostałość po wybuchu supernowej, do której doszło około 1000 lat temu, a wiemy o tym wybuchu, bo zauważyli go starożytni chińscy astronomowie. I wreszcie moja ulubiona galaktyka, galaktyka M14, zwana częściej galaktyką Sombrero. Chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Dzięki HST spojrzeliśmy na wszechświat z zupełnie nowej perspektywy, bo kosmiczne teleskopy dają nam kosmiczny punkt widzenia i pozwalają dokonywać kolejnych przełomów. Pytanie tylko, po co wysyłać właściwie urządzenia obserwacyjne w kosmos? Odpowiedź zawiera się w jednym słowie: atmosfera. Gazowa otoczka, która oddziela nas od kosmicznej pustki, dzięki której oddychamy i żyjemy, jest w nieustannym ruchu. Światło gwiazd i innych ciał niebieskich musi przebić się przez mieszaninę różnych gazów o różnej temperaturze, a także pyłów i pary wodnej, by dotrzeć wreszcie do zwierciadła teleskopu na Ziemi, a stamtąd do naszego oka. W efekcie często patrzymy na drgający, rozmyty obraz. To zjawisko, które psuje zabawę amatorom astronomii na całym świecie, i bardzo utrudnia pracę profesjonalnym badaczom nieba. Dlatego często obserwatoria buduje się na górskich szczytach, żeby przynajmniej część atmosfery mieć pod, a nie nad sobą. Ale to rozwiązuje problem tylko częściowo, o czym przekonali się boleśnie radzieccy konstruktorzy radzieckiego teleskopu BTA-6, który wyposażono w potężne zwierciadło o średnicy ponad 6 metrów. Zresztą to monstrualne zwierciadło odlewano kilka razy, ponieważ grube tafle szkła pękały w czasie chłodzenia, a skazy na powierzchni tak bardzo zniekształcały obraz, że musiano zakrywać je ciemnymi kawałkami materiału. No dobrze, powiem to wprost, szmatami. Do tego dochodziły drgania atmosfery, mimo że obserwatorium BTA-6 zbudowano na kaukaskim szczycie na wysokości ponad 2000 metrów. Rozwiązaniem tego problemu okazała się optyka adaptatywna, którą zastosowano w teleskopach nowej generacji, takich jak VLT znajdujący się w Chile. Zwierciadła w takich urządzeniach nie są nieruchome. Specjalne systemy siłowników zmieniają ich kształt kilka tysięcy razy na sekundę, dopasowując geometrię zwierciadeł do aktualnych warunków, takich jak temperatura czy wilgotność. Zwierciadło można porównać do naleśnika, który co chwilę minimalnie zmienia swój kształt. Efekty są spektakularne. A jednak myślę, że to właśnie kosmiczne teleskopy sprawiają, że nauka dokonuje kolejnych spektakularnych skoków naprzód. Teleskop Hubble'a pozwolił nam spojrzeć naprawdę daleko, a uzyskane przez niego obrazy zadziwiły uczonych. Oto zdjęcie Jowisza z podręcznika astronomii z 1968 roku. A takie zdjęcie był w stanie zrobić kosmiczny teleskop Hubble'a. Ale to nie wszystko. Urządzenia obserwacyjne umieszczane ponad atmosferą mogą nieustannie obserwować wszechświat niezależnie od pory dnia czy pogody. W 2009 roku wahadłowiec Discovery wyniósł na orbitę kosmiczny teleskop Keplera. Dzięki żyjącemu w XVI wieku astronomowi i matematykowi Janowi Keplerowi i zdefiniowanym przez niego prawom ruchu planet, możliwe stało się dokładne obliczanie parametrów ciał poruszających się po orbitach. Teraz teleskop nazwany jego nazwiskiem miał dokonać kolejnego przełomu. I zrobił to. W ciągu kilku lat urządzenie obserwowało niewielki fragment nieba na granicy gwiazdozbiorów Łabędzia i Lutni. Chodzi oczywiście o niebo północne. Kosmiczny teleskop Keplera patrzył na gwiazdy, szukając delikatnych zakłóceń w ich jasności, które mogłyby świadczyć o tym, że przed ich tarczami przemieszczają się inne ciała, czyli planety pozasłoneczne. Pracę teleskopu Keplera można porównać chyba do kogoś, kto patrzy przez okno wieczorem na światła zapalone w oknach budynków. Teleskop był w stanie wykryć bardzo delikatną zmianę jasności gwiazd, trochę tak, jakby ktoś w jednym z wielu okien opuścił roletę tylko o kilka centymetrów. Wyniki pracy tego teleskopu były dość interesujące.
Oto rejon nieba, który obserwował teleskop Keplera. A to planety słoneczne, które odkrył. Jest ich ponad 2600. To trochę jak spojrzenie na wszechświat przez dziurkę od klucza. Naukowcy musieli zweryfikować swój pogląd na częstotliwość tworzenia się planet w innych układach. Dziś wiemy, że w naszej galaktyce jest prawdopodobnie tyle planet, ile gwiazd. Oczywiście statystycznie rzecz biorąc, bo są układy posiadające wiele planet, ale i takie, które nie mają ich wcale. Ale to one są raczej anomalią. Typową gwiazdę okrążają właśnie planety. A jest ich w naszej galaktyce, uwaga, przynajmniej 100 miliardów. Inne kosmiczne urządzenie, czyli kosmiczny teleskop Jamesa Webba, opuścił wyrzutnię europejskiego kosmodromu w Kourou w Gujanie Francuskiej 25 grudnia 2021 roku. Wiele osób nie wierzyło, że ta misja się może udać. Bo aby upchnąć całe urządzenie w ładowni rakiety Ariane 5, urządzenie musiało zostać złożone, trochę jak origami. Dlatego właśnie często było tak nazywane kosmicznym origami. W czasie lotu do miejsca docelowego, na orbicie oddalonej od Ziemi o około 1,5 miliona kilometrów, poszczególne elementy urządzenia rozkładały się. Nie tylko osłony chroniące teleskop przed promieniami słonecznymi, ale także samo zwierciadło. Wszystkie etapy rozkładania teleskopu przebiegły bez problemu. Pytanie, po co takiemu urządzeniu wielowarstwowa tarcza chroniąca je przed słońcem? Otóż kosmiczny teleskop Jamesa Webba obserwuje wszechświat w podczerwieni. A to pozwala spojrzeć nie tylko naprawdę daleko, ale również zobaczyć znane nam już obiekty dosłownie w zupełnie nowym świetle. Na przykład Jowisza i jego pierścienie, a także zorze nad jego biegunami. Pierścienie Saturna, w których jak widać znajdują się gigantyczne ilości wodnego lodu. Zobaczyliśmy także Neptuna i jego wspaniałe pierścienie. Dzięki wykorzystaniu podczerwieni możemy wzrokiem przeniknąć kosmiczny pył i porównać zdjęcia wykonane przez kosmiczny teleskop Hubble'a z obrazami uzyskanymi w podczerwieni. Powróćmy zatem na chwilę do słynnych filarów stworzenia. Oto zdjęcie widziane w świetle widzialnym. A tak wygląda to samo miejsce w podczerwieni. Widzimy więcej i bardziej szczegółowo. Tak szczegółowo, że możemy po raz pierwszy w historii zobaczyć planetę pozasłoneczną. Ale mogliśmy spojrzeć także dalej. Najdalsze i najstarsze, wciąż oddalające się od nas galaktyki są już dla naszych oczu niewidoczne, ale nadal można dostrzec je, no właśnie, w podczerwieni. Ale to nie wszystko. Kolejny kosmiczny teleskop być może sprawi, że naukowcom uda się rozwikłać jedną z największych zagadek współczesnej astrofizyki. Potwierdzić istnienie ciemnej materii i ciemnej energii, które, jak sądzą uczeni, wpływają na przykład na niepasujący do modeli teoretycznych ruch gwiazd w galaktykach. Aby zrozumieć, w jaki sposób tworzą się i zachowują galaktyki, umieszczono w kosmosie kolejne niezwykłe urządzenie. To teleskop Euklidesa, który przez kolejne lata będzie tworzył trójwymiarową mapę niemal 1/3 nieba.
To prawie 2 miliardy galaktyk. Mając tak dokładny model, naukowcy będą w stanie prześledzić zachowanie obiektów w dalekim kosmosie i być może uda im się znaleźć odpowiedź na najważniejsze pytania zadawane tu, na Ziemi. Ale w jaki sposób teleskop jest w stanie rozpoznawać, co jest galaktyką, a co nią nie jest? Tym razem astronomom pomogli wolontariusze, którzy wzięli udział w programie Kosmicznego Zoo i po krótkim szkoleniu uczyli systemy sztucznej inteligencji w identyfikacji różnych rodzajów galaktyk obserwowanych pod różnym kątem. Ktoś może zapytać, gdzie romantyzm patrzenia w nocne niebo? Gdzie astronomowie siedzący samotnie przy swoich lunetach odkrywających nowe światy? No cóż, współcześni zawodowi astronomowie pracują w zespołach analizujących obrazy uzyskane z olbrzymich teleskopów naziemnych czy też kosmicznych i raczej patrzą w ekrany komputerów niż w lunety. Ale są ludzie, którzy nadal kochają prostą astronomię i spoglądają w niebo przez własne, często niewielkie teleskopy, by na własne oczy podziwiać piękno wszechświata. I chociaż przeszkadzają im chmury, falująca atmosfera, a także zanieczyszczenie nieba światłem, które sprawia, że w miastach prowadzenie własnych obserwacji jest bardzo niewdzięcznym zajęciem, to nadal to robią. Dlaczego? Bo gwiazdy, planety, asteroidy i komety po prostu tam są. I chyba nigdy, nawet wtedy, gdy poznamy już wszystkie największe tajemnice wszechświata, nie przestaną nas te obiekty fascynować.